Siemanko, dzisiaj chciałem pokazać wam swoją kryptę w Falloutie Shelter. Eee, tak to wygląda na razie, sam początek w sumie. Mam dwadzieścia osiem e, ludzików śmiesznych. Tu jak atakują rajderzy, można sobie ten, brać od nich e, różne ubranka. Jeszcze jak się wysyła e, postać. O, to są takie misje, ale trzeba wybudować Trzeba wybudować tą bazę. O, akurat zapaliła się. No dobra. Myślimy z gaśnicą panią. Tą panią też. O, już wszystko zacznie palić. Dobra, wracaj. Już zgasło i będzie tutaj się roz... O. Zabraknie prądu zaraz. <clears throat> No zobaczycie sobie, jak to się trochę gra, nie? W tę grę. O, teraz właśnie gaszą. O. Wszystko zaczyna się palić. <laughs> Tak to wygląda. No w każdym razie jak się wybuduje te pomieszczenie, to wtedy jest, są tak zwane te misje. Można wtedy wysyłać na różne e, misje swoich mieszkańców krypty. Tutaj są takie em, misje takie, co przychodzą po prostu. Jak jedno wykonasz, to następne i tak dalej, nie? No są różne pomieszczenia, nie? Akurat to jest, y, wytwarza prąd, energię, tu wodę, tu wodę. E, to jest y, radio. Przyciąga po prostu mieszkańców z, z całych wasteland. Tu się y, produkuje broń. Można z różnych tych y, tak zwanych śmieci, junk, wybudować broń. To jest laboratorium, gdzie ten y, rady się produkuje, tu steampaki. Hmm, tu żarcie, o. O, ranny. Dobra. No, też mam jakichś dwóch ludzików, dobra. No i tak sobie żyją, nie? Czasem atakują rajderzy, czasem... O, ten nie ma energii. Dobra, zrobimy coś. Zgaszą ten pożar.
Czasem dostaje się takie skrzynki, a w tych skrzynkach różne rzeczy. No, można tu też kupić, nie? Nie kupuję, bez sensu. No i wtedy rzucasz tutaj i dostajesz jakieś różne fajne, czy energię, jedzenie, czy tam jakieś przedmioty. No. Można także rzucić dwa ludziki tutaj do pokojów. No i po jakimś czasie będą mieć, będą tańczyć, będą mieć dziecko. No takie no, życie w krypcie. <laughs> No dawaj, gaś, gaś. Akurat nie mam teraz tego monet, y, młoteczka. Jak on skończy, to będzie dopiero. To wam pokażę, jakie są te y, różne pomieszczenia do budowy. Jak ktoś lubi świat Fallouta, to mu się ta gra spodoba, no. Ogólnie nie jest, no taki zabijacz czasu, ale z tego co wiem, to wcześniej to było na telefonach, teraz zrobili wersję pecetową. No gaś, gaś, gaś. No to są, trzeba zawsze utrzymywać pomieszczenie, ten, żywność, wodę i energię powyżej tych kresek. Żeby, bo tak to jakby spadnie poniżej tych kresek, to mo mogą postaci poumierać. Tak to jest, nie ma prądu, nie ma wody, nie ma jedzenia i, i stracimy kryptę. Czasem y, postawia, y, pojawia się Mysterious Guy. No, zobaczycie. I trzeba na niego kliknąć po prostu, zanim zniknie. O, dobra. O, tu jest młoteczek, ale przyspieszymy. Uuu. I pożar znowu. Dobra. Przyspieszamy. <clears throat> No, tu mam komedianta. Dobra, udało mi się. Może tu się uda przyspieszyć. No, zobaczymy. No, tak to wygląda. Dobra, czekamy. Widzicie, zabraknie prądu, to ten już nie może produkować wody. Tak to wygląda, nie? No, postacie awansują. Ja wysłałem trzech moich lalków tutaj. Dopiero za trzy godziny czterdzieści dwie minuty dojdą. Właśnie zadania, nie? To już są ukończone. No i są takie zadania, ten, ym, budynki. No i to na, na samym początku możesz budować, a później to już zależy od ilości, e, ile musisz mieć tych swoich e, ludzików skrypty, nie? No można różne umiejętności budować, zwiększać. Nudzisz się, co? Nie ma prądu. No. Strasznie, strasznie. Zwykle bez e, problemu szło. To teraz widzę, wszystko się psuje. Dobra. Ostatni stimpak. Chłopaki. Pani doktor. Szybciej. No widzicie, na czerwono weszło i... Ciao. Dobra, już nie przyspieszam, bo tak to widzę, że pogarsza się sytuacja.
O, sobie siedzą. Hmm. Gierka jest zabawna, no. Ale po dłuższym czasie myślę, że się nudzi. No tam e, są jakieś questy i tak dalej, i tak dalej, ale jak ktoś bardzo lubi świat Fallouta to i, i nie wyobraża sobie po prostu ani dnia bez tego, to może sobie na telefon zgrać tą gierkę i czy na tablet i popykać sobie. Ale no moim zdaniem to to nie jest prawdziwy Fallout. Więc to wszystko chciałem wam pokazać. Dzięki.